Yo, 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 yo. I ciebie kurwa dalej.
Kolejny piękny wieczór.
No.
Wyszukiwania jakichś angielskich celi. Idziemy na kurwę? Nie ma.
Salon. Chyba. To salon, ważny oddech.
No, wkurwił się, jak to jestem sam. Nie odpowiada. Mam je w dupie.
Piątka i MFK.
No, Migling. To będzie ciekawe. Czekaj, kadzidło. Gdzie jest kurwa moja czarna sól? No i chuj. Dobra, biorę sól i tak.
Rzucił mi Sofokles.
O kurde! Czy to może być Banshee? Nie, to nie może być Banshee.
Ale to też nie może być Wraith.
Event skupiony na mnie.
Jak na ciebie, jak przyszedł przeze mnie?
No, tylko że on szedł w moją stronę.
No i co? A gdzie miał indziej iść, kurwa?
Czekaj. W twoją stronę i mógł się na tobie zatrzymać, a nie na mnie. Czemu to ja tu jestem głównym celem do odjebania?
No, bo cię kurwa nie lubię.
<laughs> Gdzie jest... Czekaj, co wziąć?
Nie wiem, no.
Obejka to sprawdzimy.
Spalił. Parabolic Mike'a możesz wziąć. Palił kurwa w dziwnym miejscu.
To już krócę. Aha! Dwa spalił.
Aha.
Jadalnia. Nie wiem, czy paramajka wykryło? Chyba tak, wykryło.
Wykryło.
Czekaj, ile mam kurwa kadzideł? Jedno. Czekaj, idę po kadzidło. Nie, coś tam mroźny oddech jest na mojim korytarzu.
No to jest cały ogólnie korytarz liczy, dlatego nie lubię tego. Ty, ale czemu ty zeżarłeś tabletkę, jak mam mieć zadanie poniżej 25%?
Aha!
I po co ci tabletka, jak już mam dowód?
To ja idę sobie wpierdolić światło. Wiesz, jak się wpierdoli ten garaż jest? Twinsy? Czyżby? Kuchnia jest?
Co jest kuchnia?
No w kuchni rzucił przed chwilą.
No i co z tego?
Garaż. No szkur... Zmoru jebany.
Szybki. Był szybki. A miałeś lampkę włączoną?
Miałem.
No to może to być.
Raju?
A po co ty robisz zdjęcie ducha? Wytłumaczysz mi?
No chciałem sobie zrobić zdjęcie, kurwa, nie mogę.
No to jest, zjebałeś 3 kurwa zdjęcia.
Nieprawda, już jest jedno.
No to spoko. Zmienił pokój, tu jest 7 stopni.
No to w garażu siedzi.
No, garaż 4 stopnie. To nie jest gorilla, a nie. No to nie jest gorilla.
Czekaj, czas ze światełko odpalić pięknie, ładnie. Czytaj, to nie jest widmo, to nie jest obek.
Czemu to? A, no bo nie zmienił postaci.
No, to nie jest...
Trzeba liczyć w miarę czas.
Ale wątpię, że to będzie Spirit, bo był za szybki. To może być Raiju, kurwa, bo ty mieliś latarkę włączoną.
Nie wiem, czy to też się liczy jako ten? Jako źródło elektryczne, czy nie?
Światło?
No to.
Czy czołówka?
Ten, światło. Ogólnie do domu.
Nie wiem.
Nie wiem właśnie, jak to działa. Garaż siedzi cały czas. Czyli to nie są Twinsy. Chociaż nie wiem.
No to zgaś to.
Chociaż nie wiem. No właśnie, czekaj. Jest.
Co? Co jest?
Ziemia.
No i co?
<laughs>
No i co on robi?
Nie wiem właśnie. To jest jakiś, to jest jakiś easter egg podobno.
Uj, ja go daję do ducha.
O!
Zgaś tą lampkę, jebany. I poczekaj.
Chuja widzę. Raju? Spal, spal!
Zgaś to. Paliłem za późno. Ty, ale teraz zapierdala.
<clears throat>
Słyszałeś to?
Co?
Jak zadupcał teraz?
Nie wiem, kurwa, co to jest?
G?
Nie wiem.
Co znaczy G... Oni to nie jest. Shade też to nie jest. Twinsy to nie są.
Mailing i tak go było słychać. Czekaj, ile jest? 27, powiedzmy, że 26 było. Albo Jinn, Raju, albo Spirit.
Spirita wątpię.
Nie, zobaczymy, zobaczymy, kurwa. Czas wziąć cyberducha.
Hunt jest.
Zajebiście, to się na mnie respi.
To nie jest spirit. Centralnie na tobie poszedł?
No, Twinsy, kurwa. No i chuj. Tyle by było.